Ania ma dwadzieścia trzy lata i marzy o wielkiej karierze na srebrnym ekranie. I już ciężko pracuje nad urzeczywistnieniem tego snu, przeglądając portale plotkarskie. Ania wie, i to wie na pewno, że kluczem do sukcesu w Hollywood nie jest żaden tam talent, ale nienaganne ciało i porażająca swoją jasnością uroda. Dlatego właśnie Ania o nic nie dba tak zapalczywie jak o ciało, swoją przepustkę do bycia celebrytką. A skoro chce być celebrytką, to od kogo, jeśli nie od celebrytów, ma się uczyć dbania o urodę? Idolki Ani same się napraszają z dobrymi radami. Ania przeczytała niedawno, że słynna Snooki z ekipy z New Jersey dba o ciało, jak widać z powodzeniem, stosując wyjątkowe peelingi. Na czym polega ich wyjątkowość? Otóż Snooki naciera się zużytym żwirkiem z kuwety swojego kota. Twierdzi, że nic jak ten cuchnący peeling nie złuszcza naskórka. Ania, nie myśląc wiele, zresztą Ania rzadko wysila swoją śliczną główkę, nabyła drogą kupna kota i postanowiła wypróbować tę ekstrawagancką metodę. Szybko przekonała się jednak, że jej kot zapewne stosuje inną dietę niż kot Snooki, bo jego odchody pozostawiają woń uniemożliwiającą użycie tego żwirku jako kosmetyku. Ania, mimo że jest zdeterminowana, nie była w stanie spróbować nawet raz. Snooki zyskała tym samym jeszcze większy szacunek w oczach Ani. Teraz już zupełnie się nie dziwi, że Snooki zrobiła taką karierę. Kot, mimo że stał się zbędny, nie trafił do przytułku. Głównie dlatego, że zdjęcia z jego udziałem dobrze się na Ani Insta klikają. Natomiast zdecydowanie przydatny okazał się żwirek, który, mimo że niezużyty, doskonale peelinguje ciało Ani. Żwirku można używać wielokrotnie. Sprawia, że patent łagodnie obchodzi się z budżetem Ani.
Nie pochwalam używania kociego żwirku jako peelingu, tym bardziej zużytego kociego żwirku, ponieważ niesie on ze sobą zagrożenia w postaci nadkażeń bakteryjnych. Jest to po prostu niehigieniczne. Dużo korzystniej jest używać fusów z kawy.
Ponieważ kocie peelingi przynoszą według Ani piorunujący efekt, to postanowiła skorzystać też z metody Sandry Bullock, która na opuchliznę pod oczy stosuje maść na hemoroidy.
Stosowanie maści na hemoroidy jako kremu pod oczy może być skuteczne, ale na pewno jest ryzykowne i niebezpieczne. Może uszkodzić nasz wzrok.